Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, 20 sierpnia 2024, 12:29 opublikowano, 3 listopada 2022, 18:27 Łożysko to mechanizm stosowany przede wszystkim w celu zmniejszenia tarcia między dwoma elementami, a tym samym zminimalizowania zużycia. Są one niezbędne do prawidłowego funkcjonowania silnika i zapobiegania poważnym uszkodzeniom. Oto 5 objawów wskazujących na konieczność wymiany łożysk silnika. Łożyska muszą być w dobrym stanie, aby prawidłowo wykonywać swoją pracę. Znajomość oznak zużycia to najlepszy sposób na dbanie o silnik. 5 oznak konieczności wymiany łożysk silnika. 1. Nietypowe odgłosy pracy silnika. 2. Nadmierne wibracje. 3. Utrata ciśnienia oleju. 4. Metalowe wióry w oleju. 5. Nierównomierne zużycie. Jak wspomniano, łożyska silnika są krytycznymi elementami, które wspierają ruchome części silnika i pomagają zmniejszyć tarcie. Jeśli są zużyte lub uszkodzone, mogą powodować poważne problemy z silnikiem. Oto kilka objawów wskazujących na konieczność wymiany łożysk silnika. Jeśli więc zauważysz jakiekolwiek oznaki złego stanu łożysk, powinieneś jak najszybciej zlecić ich naprawę lub wymianę. Znaki ostrzegawcze to 1. Nietypowe odgłosy pracy silnika. Jednym z najczęstszych objawów zużycia łożysk jest brzęczenie lub stukanie dochodzące z silnika. Hałas ten może być najbardziej zauważalny podczas uruchamiania silnika, przyspieszania lub gdy silnik jest obciążony. Dźwięk może wahać się od cichego stukania do głośniejszego, bardziej stałego hałasu, w zależności od stopnia zużycia. 2. Nadmierne wibracje. Jeśli łożyska są zużyte, mogą powodować nietypowe wibracje w silniku. Wibracje te mogą być szczególnie odczuwalne podczas pracy silnika lub przyspieszania. Nadmierne wibracje mogą również wpływać na inne elementy pojazdu, powodując ich przedwczesne zużycie i dodatkowe uszkodzenia. 3. Utrata ciśnienia oleju. Utrata ciśnienia oleju to kolejny objaw awarii łożyska silnika, o którym należy pamiętać. Zwykle pompa olejowa przepuszcza stałą ilość płynu, a jeśli w silniku występują niewielkie nieszczelności między łożyskami silnika, wahaczem lub podnośnikiem hydraulicznym, spowoduje to utratę ciśnienia oleju. To znaczy, nadmierne luzy między łożyskami w wyniku nadmiernego zużycia łożysk spowodują utratę ciśnienia oleju, szczególnie przy niskich obrotach, gdy pompa pracuje z najniższą prędkością. 4.
Metalowe wióry w oleju. Pojawienie się metalowych wiórów w oleju silnikowym jest kolejnym objawem problemów z łożyskami silnika. Normalne zużycie łożysk powoduje powstawanie w oleju pewnej ilości proszku aluminiowego o srebrzystym zabarwieniu. Jeśli podczas sprawdzania poziomu oleju wykryjesz metaliczny połysk na bagnecie, musisz sprawdzić, czy to tylko pył, czy coś innego. Dwukropek. Gdy łożyska cierpią z powodu braku oleju lub przegrzania, skrobią się i tworzą cienkie wstążki lub wióry. Jeśli wykryjesz to drugie, prawdopodobnie masz zużyte lub uszkodzone łożysko. 5. Nierównomierne zużycie. Nierównomierne zużycie elementów silnika. Jeśli łożyska są uszkodzone, mogą powodować nierównomierne zużycie innych części silnika, takich jak wał korbowy, korbowody lub tłoki. Może to objawiać się zmniejszoną wydajnością silnika, zużyciem oleju, a nawet widocznymi uszkodzeniami ruchomych części po demontażu silnika. Jeśli wystąpi którykolwiek z tych objawów, ważne jest, aby jak najszybciej zlecić sprawdzenie silnika profesjonalnemu mechanikowi. Ignorowanie oznak wadliwych łożysk może prowadzić do poważniejszych i bardziej kosztownych awarii silnika. Koszt wymiany łożysk silnika może się znacznie różnić w zależności od kilku czynników, w tym typu pojazdu, złożoności zadania, rodzaju potrzebnych łożysk i stawek robocizny w Twojej okolicy. Oto przegląd związanych z tym kosztów. Koszt łożysk. Cena samych łożysk może wahać się od około $50 do $200 lub więcej, w zależności od marki, jakości i konkretnego typu łożysk potrzebnych do danego silnika. Robocizna. Wymiana łożysk silnika jest pracochłonnym i skomplikowanym zadaniem, ponieważ wymaga demontażu znacznej części silnika, co może zająć kilka godzin, a nawet dni. Stawki robocizny różnią się, ale zazwyczaj wynoszą od 70 do $150 za godzinę. W sumie robocizna może kosztować od 500 do 2000 dolarów lub więcej, w zależności od złożoności zadania i wymaganego czasu. Dodatkowe koszty. W niektórych przypadkach mogą być potrzebne dodatkowe części, takie jak uszczelki lub uszczelnienia, co może zwiększyć całkowity koszt. Ponadto, jeśli uszkodzenie łożysk spowodowało problemy w innych częściach silnika, elementy te mogą również wymagać naprawy lub wymiany, co dodatkowo zwiększy koszty. Ogólnie rzecz biorąc, całkowity koszt wymiany łożysk silnika może wynosić od 1000 do 3000 dolarów lub więcej. W przypadku bardziej złożonych lub wysokowydajnych silników koszt ten może być jeszcze wyższy. Biorąc pod uwagę wysoki koszt i złożoność naprawy, zaleca się uzyskanie szacunków od kilku warsztatów i rozważenie wszystkich opcji przed przystąpieniem do naprawy. Ważne jest również, aby wykwalifikowany mechanik dokonał dokładnej oceny, aby upewnić się, że łożyska są przyczyną problemu i że nie ma innych uszkodzeń silnika. Ważne jest, aby poważnie traktować pielęgnację łożysk silnika, ponieważ uszkodzona skrzynia biegów lub całkowicie zepsuty silnik mogą być wynikiem awarii łożyska silnika. Możesz być zainteresowany. Konserwacja podwozia samochodu, części składające się na podwozie samochodu. 5 powodów, dla których silnik samochodu zbyt mocno wibruje. Różnice między mechanicznym a elektrycznym wentylatorem samochodowym.